Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive w Robloxie. I jesteśmy w tej grze z tego względu, że zobaczcie tutaj, otóż jest za nami samolot. Jak przejdziemy tutaj, to przed nami jest garaż. I jak wejdziemy do tego garażu i zejdziemy wystarczająco nisko, wystarczająco nisko, zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy samolot, do którego możemy jeszcze dodać, nie wiem, latający samochód. Samolot możemy oczywiście przefarbować, ale na razie zostawiamy najzwyklejszy kolor. O, co to jest? To jest jakiś black hole gun. Kupujemy. <laughs> Znowu wydam milion robuxów w tej grze. Przechodzimy do domku, jesteśmy już w domku, jesteśmy i nie ma tutaj żadnego samochodu z tego względu, że w tym miejscu... Gdzie jest ten samolot? Co się dzieje? Gdzie jest samolot? Nie ma go nigdzie! Nie... Naprawdę ja go nie zauważyłem. Mamy samolot, zobaczcie, jaki on jest wielki w ogóle! I to jest mega duży! Zobaczcie, zajmuje... Wow! Nie no, on jest dużo większy niż na spawnie! Jak się do niego wchodzi? Jak się to otwiera? Zobaczcie, tutaj jest paliwo, zamykamy paliwo i otwieramy nasze wielkie drzwi! Muszę wskoczyć na skrzydło, żeby do niego wejść. Wchodzimy do naszego samolotu. Wow! Wow! 5 siedzeń tu jest nawet! Mamy 5 siedzeń! Później może zabierzemy jakichś ludzi. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy prędkość, mamy wysokość, mamy poziom płynu chłodniczego albo baku paliwa 3% tylko, nie wiem czemu, ale dobra, wsiądźmy! Zobaczmy, czy działa, zobaczmy, jak się tym lata, jak się tym lata do góry. Zobaczcie, koła nawet można podnosić. Dobra, bez problemu, odpalamy silnik. Odpalamy silnik w samolocie! Zobaczmy, jak to działa. Lecę, lecę, przyspieszam. Nie wiem, czy jest w ogóle tutaj miejsce, spacją się... A nie, nie, nie spacją, nie spacją! <laughs> Zepsułem już samolot, nie, co mu się stało? Utknął. <laughs> Jeszcze raz. Ręce mi tylko zostały. Okej, zasiadamy do samolotu jeszcze raz. Strzałkami chyba się leci w górę, nie pamiętam. Ale przyspieszamy. Przyspieszamy. Dobra, dobra, tylko kamień jest jakiś przed nami, musimy go uniknąć. Nie wiem, jak się leci. Wow, lecimy, lecimy do góry. Ile my na godzinę w ogóle lecimy? Zobaczcie, 400, 500 kilometrów na godzinę. Wow, wow, nie widzę nic, nie widzę. <laughs> Burza piaskowa jeszcze jest teraz. Nic nie widzę. Przyspieszamy cały czas, ale spokojnie, wszystko pod kontrolą, nie w takich warunkach się latało.
Jak coś, to się zgubiłem i umarłem. <laughs> Jak to się mówi, widzowie, do 3 razy sztuka. Może teraz nie będzie burzy piaskowej, bo to jest najgorsze. Dosłownie najgorsze dla samolotu. Ruszamy, przyspieszamy i uwaga, wzlatujemy. Wzlatujemy do góry, musimy jeszcze przyspieszyć, zobaczcie. Taka prędkość nam na razie wystarczy w zupełności. Lecimy, zwiedzamy ten świat. Był oczywiście update, więc pewnie są jakieś nowe, bo... Czemu tam był kaktus latający? Więc pewnie są jakieś nowe budynki. Zobaczcie, jaką prędkość mamy! Wow, wow! Przecież ja przelecę całą mapę! Dosłownie całą mapę w chwilę! Już mamy 4 kilometry! Lecimy 650 kilometrów na godzinę! Rekordową prędkość! Mamy już most! Omijamy most! Omijamy wszystko! Zobaczcie, mapa się ledwo generuje! Zaraz ją wyprzedzimy Ta cholipka, wyprzedziłem ją. O nie! Dogania mnie! Dogania mnie! Szybko do góry! <laughs> Zwolnijmy, żeby się zdążyła zregenerować. I zlećmy troszkę w dół. Wow! Jak to z góry wygląda! Omijamy to oczywiście. I lecimy dalej! Prawie <laughs> zahaczyłem o ziemię! Lecimy do samego końca! Możemy zobaczyć, czy jest coś nowego. Tego nie było. Co to jest? Wylądujmy tutaj. Jaki jest w ogóle dźwięk lądowania? Lądujemy, wysiadamy i trzeba przetestować też nasze nowe bronie. Ale co to jest za miejsce? Halo? Dzień dobry. Co to jest za miejsce? Mamy tutaj masę namiotów, ale nic w nich zbytnio nie ma. Nie wiem, czy coś muszę tutaj zrobić. O! Co to jest? Zacznij wysyłanie. A musimy zebrać jakieś pady chyba. Nie mamy żadnych padów, lecimy dalej. Odpalamy silnik i ruszamy. Tylko teraz nie za szybko. Nie za szybko, wow! Coś nowego! Tu też jest coś nowego. A dobra, to pamiętam, to pamiętam. Tutaj są lody, ale tam jest jakiś wielki zamek. Co to jest? Dobra, wysiadamy tutaj. Wyłączamy silnik i bierzemy naszą nową broń. Nową, mega epicką broń. Zobaczmy, co ona robi. Strzelmy z daleka. Zobaczmy, co się stanie. Co to będzie za wciągnęło ich wszystkich. Pozbyło się wszystkich dosłownie. Strzelamy w bossa. Zobaczmy, czy boss zginie. Czy zginie. Od Black Hole'a żyje cały czas. O! Zginął! <laughs> Nawet bossa się pozbyliśmy! A on był mega potężnym bossem. Przejdźmy do tego wielkiego zamku. Podlecę tam samolotem, bo mi się iść nie chce. Okej, jesteśmy! Jesteśmy, wyłączamy silnik. Stój, stój, samolocie. Wyciągnijmy jakąś epicką broń. Nie wiem, to wystarczy. I wejdźmy do tego wielkiego zamku. Zobaczcie, tu są rzeczy jakieś na ziemi. Tam jakiś mutant trzyma bombę i idzie tutaj. Stary, stary, co ty robisz?
Pozbywamy się mutantów! Mutantów, ile ich tu jest? Zobaczcie, to jest jakiś król! I to nie jeden król! Tam jeszcze jest więcej ludzi. Co to jest za clown w ogóle tam z tyłu? Pozbywamy się wszystkich. Nie wiem, kto jest bossem tak naprawdę. Tam z tyłu chyba jest. Zobaczcie, oni na tronie chyba siedzą. Pozbywamy się wszystkich! Tylko nie mam amunicji. Zwabmy wszystkich mutantów tak, żeby podeszli do nas i żeby wciągnąć wszystkich za jednym zamachem! Dobra, oni są niebezpieczni! Wciągamy ich! Wciągamy ich Black Holem! Czy mogę jeść te dynie? O! Mogę jeść te dynie! To ogólnie mutant był, ale nieważne. O, co to wybuchło? Coś tam wybuchło przed chwilą. Cały czas wybucha, posłuchajcie. O! To meteoryty teraz lecą! Na szczęście jesteśmy w tym wielkim zamku i jesteśmy raczej bezpieczni. Weźmy Gravity Guna i postarajmy się pozbyć wszystkich mutantów. Mogę nim rzucać. Stary. Miałem nim rzucić! Co ci się stało? Zobaczcie, on lewituje! Wszystko w porządku, proszę pana. No i zobaczcie, on tu będzie lewitować do końca życia. Idziemy na bossa. Idziemy do wielkiego zamku. Bierzemy oczywiście Black Hole'a. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Mam nadzieję, że ci mutanci nas nie zaatakują. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. To są nagrody. I tu jakaś bomba tu jest. Przepraszam. Trzymajcie. No, to miało się ich pozbyć! To miało się ich pozbyć! Mamy tutaj broń jeszcze jakąś. Strzelamy do nich z broni! Nie! Nie, to zamienia ich w złoto! To zamienia ich w złoto wszystkich! Szybko, szybko, szybko! Bierzemy Gravity Guna! Rzucamy mutantami! Nie! Nie! Nie, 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 przepraszam, przepraszam. <laughs> Gdzie jest Black Hole? Tam jest Black Hole! Szybko! Szybko! Nie mam staminy! Nie mam staminy, nie mam życia też praktycznie! Szybko! Strzelamy Black Holem i pozbywamy się mutantów. Mnie to nie wciąga na szczęście. Mamy też tutaj tort nawet. Nie ma nic tutaj przydatnego, ale poczekajcie, możemy nasz samolot jeszcze zamienić na złoty. Tylko gdzie to jest teraz? O! Nie! Nie! Dostałem piorunem! Jak? Super. Byłem w budynku, przypominam. Ale powinniśmy mieć tą broń. Mamy! Mamy broń przemieniającą wszystko na złoto! Aha! Nie fair! Aha!
No drogę zamienia, a samolotu nie zmienia? Czy mogę tego gościa przerobić? <laughs> Mogę wszystkich przerobić, zmieniam mu kolor skóry, zobaczcie. <laughs> Możemy pomalować nawet nasz domek, przemienić go w złoto. Dobra, wyrzucam to. Lecimy dalej, lecimy dalej. Ustawmy sobie stabilne 400 km na godzinę, to wystarczy. Lecimy do końca mapy. A, burza? <laughs> No czemu teraz burza? Nic nie widzę jeszcze. Nic nie widzę, dosłownie nie wiem, gdzie jestem. Zobaczcie, co się z tym autkiem dzieje. Ale lecimy, jesteśmy przy drodze cały czas. Musimy przeżyć jakoś tą burzę. Tu znowu było obozowisko. O, dobra, tutaj byłem, tu byłem, nieważne. Myślałem, że to kolejny nowy budynek. No i jeszcze burza piaskowa. Znowu same problemy są. Przelatujemy. O! O! Nie, nie, nie! Walnąłem w jakieś powietrze. Walnąłem w jakiś niewidzialny obiekt. Co się stało? Nie! Gdzie my jesteśmy? Gdzie my Nie! Nie, jeszcze w takim miejscu. To jeszcze we mnie strzela. Gorzej być po prostu nie może. Musimy wsiąść z powrotem. Ja stąd jeszcze odlecę, widzowie. Nie mam pojęcia jak! Nie mam pojęcia jak! Ale postaram się. Zobaczcie, strzela w naszą szybę. Mamy kuloodporną szybę. Mamy kuloodporną szybę! Wyleciałem! Wyleciałem! Lecimy dalej! Ustawmy teraz 450 na godzinę. Omijamy wielki zamek, on jest naprawdę wielki. I lecimy dalej, zobaczyć, czy coś jeszcze jest tutaj ciekawego. Lecimy nad tą granicą i zbliżamy się powoli do 20 kilometra. Mamy 20 kilometr, lecimy dalej, zobaczmy, czy jest coś dalej. Nie no, ja tym samolotem mogę i 1000 kilometrów zrobić. Ja dosłownie nic nie muszę robić, tylko czemu góra tam się pojawiła nagle? Czasem trzeba zwolnić. Zobaczcie, wow! Jakaś inna jest ta wioska teraz, czy mi się wydaje? Nie omijamy! Nie, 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 nie! Nie teraz, nie teraz, nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Zabierzcie ich stąd! Leć samolociku! Leć samolociku! Co się dzieje? Zamknij drzwi! Zamknij drzwi! Żyjemy! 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 Musimy stąd odlecieć! Co się dzieje? Ile ich tu jest? Leć! Leć do góry! Leć do góry! Zobaczcie, ile ich tu jest! Odlatujemy! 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 Szybko, szybko, szybko! Leć! Lecimy! Poleciałem! Odleciałem! Nie... O, 1000 metrów nad ziemią jesteśmy, nie wiem czemu. <laughs> Odleciałem! Jakimś cudem to przeżyliśmy! Lecimy dalej, to było straszne. A w sumie możemy zrobić jeszcze jedną... Co tu się stało? Czemu tu się góra pojawiła? Czemu... <laughs> Możemy zrobić jeszcze jedną rzecz. Podjedźmy do tej wioski, podjedźmy dosłownie do tej wioski. Wyłączmy samolot i zobaczcie, tam są wszyscy, dosłownie wszyscy. Nie mam pojęcia, co oni robią. I możemy strzelić prosto w nich atomówką. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, że trafię. Leci.
Tak średnio poleciała ta atomówka. <laughs> Nie wiem, czemu ja nie zginąłem w ogóle od niej. To Black Hole przynajmniej niech tam poleci. Zobaczmy, czy będzie w stanie wciągnąć wszystkich. Podejdźmy trochę. Podejdźmy, oni będą nas widzieć z mega daleka na pewno. Podejdźmy, załadujmy już Black Hole'a i poczekajmy, aż wszyscy zaczną. Bo nie trafiłem! Nie! Nie, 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 nie! Ładuj, ładuj, ładuj! Strzelaj, strzelaj! Strzeliłem w ziemię! Strzeliłem w ziemię! Zobaczcie, wciąga ich! Wciąga ich! Wow! <laughs> Pozbyłem się wszystkich! Dosłownie wszystkich! Tam jedna osoba została! Podejdźmy jeszcze do niego! Strzelmy w ziemię jakby co! Zobaczcie, mamy wszystkich! Wioska jest Nie powiedziałbym, że czysta! Wow! Wow! Ile ich jest! <laughs> Wszyscy! Wszyscy zostali wciągnięci! Nie no to... Przepraszam, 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 przepraszam! Nie, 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 nie! Zostawcie mnie, zostawcie mnie! Myślałem, że to wszyscy! Myślałem... Wspinam się po nich! Szybko, szybko tędy! No, umarłem! Teraz na pewno nikogo nie ma! Wioska jest całkowicie pusta, możemy iść dalej! Czy mogę kaktusa pomalować na zielono? Aha. Bo... <laughs> No i teraz jest dużo ładniejszy! O! W środek mogę pomalować! Czy mogę szybę pomalować? Nie, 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 nie! To był błąd! To był błąd! Nie no, teraz na zielono będziemy widzieć wszystko. A <laughs> paliwo się skończyło chyba. Ech, no to idziemy po paliwo. W ogóle dopiero teraz zobaczyłem, że to ma 600 litrów bak. My nalaliśmy 9 litrów. Mam nadzieję, że gdzieś dolecimy. Mamy 1% paliwa. Ale i tak na początku mieliśmy z 20 litrów, więc powinniśmy jeszcze daleko, daleko dolecieć. Szczególnie jak nie będę się nigdzie zatrzymywać. Lecimy. Mamy 40 kilometr, na razie nic nie było. Raczej nic dalej nie ma. O! Wieża! <laughs> Mam wrażenie, że ona była też na 20 kilometrze. O! Nie, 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 <laughs> nie, nie mamy paliwa! Nie mogę skręcać! Nie mogę nic robić! Nie mogę! Wow, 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 lądujemy, <laughs> lądujemy! Lądujemy, zobaczcie, skończyło mi się paliwo! Silnik się automatycznie wyłączył. Znaczy automatycznie, po prostu nie starczyło paliwa. Jesteśmy na całkowitym odludziu. Nie ma nawet żadnego budynku tutaj. 45 kilometr. Nic dalej nie ma. Zobaczcie, zapraszamy ludzi. Mamy tutaj ludzi, próbują wejść do samolotu. Otwórzmy im drzwi. Do tyłu idźcie, do tyłu, do tyłu. <laughs> Odpalamy samolot. Przewieźmy tych ludzi. Lecimy. Rozpędzamy się. Pokażmy im, jak się lata. Odlatujemy. Rozpędzamy się do 650 km na godzinę. Ich życia są pod moją kontrolą. <laughs> Wow, co to było? Co to było? Coś tam wybuchło chyba. Wbijmy się gdzieś, widzowie, albo polećmy do góry i wyjdźmy w dobrym momencie, czyli na przykład w tym momencie wychodzimy <laughs> z samolotu! Zobaczcie, oni polecieli! Oni polecieli! My będziemy raczej żyć! Chociaż z tej wysokości to wątpię, że będziemy żyć, ale my raczej będziemy żyć! Oni wylecą! Będziemy? O, <laughs> będziemy żyć! Zobaczcie, jesteśmy w górach! Oni polecieli! I raczej dobrze nie skończyli! Ja wam dziękuję za oglądanie, jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa! <laughs> Jeszcze umarli.